Mamy do powiadomienia dwie osoby. Pierwszą osobą jest prezydent miasta Olsztyn. Drugą osobą, którą musimy powiadomić, będzie komisarz wyborczy w Olsztynie.
Odkąd zaangażowałem się w tą akcję, zaczęły do mnie z bardzo szerokich gron płynąć głosy poparcia z bardzo różnych środowisk. Tak, róbcie to, będziemy was wspierać. W związku z tym od dzisiaj mamy 60 dni na to, żeby uzyskać poparcie co najmniej 13 tysięcy olsztynian. Ale my jesteśmy ambitni i liczymy na to, że to będzie dużo wyższe poparcie do tego, żeby referendum się odbyło.
Chciałbym zwrócić uwagę, że nie jest to grupa tylko związana z Czesławem Jerzym Małkowskim. Akurat osoby, które to podpisały, między innymi my, mamy doświadczenia w zupełnie innych komitetach wyborczych. Jest to inicjatywa oddolna mieszkańców i nie ma nic wspólnego z jakąkolwiek partią.
Dobra. Dzień dobry. Pełnomocnictwo, a także kopia powiadomienia złożonego do prezydenta Olsztyna.
Ta grupa zobowiązana jest do zebrania 12 tysięcy, niespełna 13 tysięcy podpisów na kartach do głosowania. To jest taki termin przewidziany ustawowo 60 dni, termin nieprzekraczalny. W ciągu tych 60 dni, jeżeli już ten wymóg jest spełniony, inicjator referendum zobowiązany jest złożyć wniosek do komisarza wyborczego o przeprowadzenie referendum. W ciągu 30 dni od dnia złożenia tego wniosku komisarz podejmuje decyzję, weryfikując zgromadzone dokumenty, czy wyda postanowienie zarządzające przeprowadzenie referendum, jeżeli są spełnione wymagania formalne wniosku wraz z innymi dołączonymi dokumentami. Jeżeli uzna, że zaistniały jakieś wady, które uniemożliwiają akceptację tegoż wniosku, wydaje postanowienie odrzucające wniosek o przeprowadzenie referendum. Referendum jest zarządzane w ciągu 50 dni od dnia wydania postanowienia zarządzającego referendum. Oczywiście na dzień wolny od pracy w niedzielę. 60 dni od dnia dzisiejszego, maksymalnie 30 dni po tych dwóch miesiącach i liczyć kolejne 50 dni. W takim układzie w maju. Dokładny termin trudno jest mi na chwilę obecną wskazać.
Referendum będzie kosztowało, na razie referendum kosztuje tylko nas. To my, grupa inicjatywna, będzie ponosiła koszty referendum, czyli całego przygotowania i zbierania podpisów.
Polskie Radio Olsztyn.